A ze mną, moi drodzy, już jest mój pierwszy gość, pani Donata Kwiatkowska. Witam bardzo serdecznie.
Ja również witam bardzo serdecznie.
Przedstawiciel sklepu dziecięcego Akpol Baby. Właśnie te wszystkie produkty dzisiaj się tutaj u nas znajdują w naszym studiu i oczywiście o tych wszystkich rzeczach, moi drodzy, moje drogie mamy właściwie, będziemy z pewnością mówić, także proszę nie obawiajcie się, ale może zaczniemy od tego, z jakimi problemami najczęściej borykają się mamy.
Więc właściwie same podejście do ciąży to jest taki jak gdyby już pierwszy wielka radość i od razu problem. Pojawiają się dodatkowe kilogramy, skóra robi się już nie taka, jak była przedtem. No to jest dla każdej kobiety jednak jakiś tam tak zwany dyskomfort, tak.
Dyskomfort.
No i w tym właśnie momencie musimy już zacząć dbać o siebie, żeby w późniejszym etapie uniknąć różnych takich dolegliwości jak rozstępy czy no, mniej gładka skóra i tym podobne rzeczy.
Oczywiście.
Przede wszystkim no, kobiety w ciąży powinny zacząć od pielęgnacji biustu, bo to jest no, na późniejszy czas naprawdę nasz skarb, a jeżeli nie zadbamy o to od samego początku, to są później problemy. I tutaj właśnie powinniśmy się skupić nad tym. No i poza tym, żeby całe ciało nasze było jednak, że tak powiem, dopieszczone, nakremowane, wybalsamowane.
Czyli i produkty kosmetyczne tutaj mają znaczenie i bielizna, o której również będziemy mówić.
Tak, tak. Przede wszystkim nasze ciało. No to jest ciało, które no, nam zostanie i jeżeli tutaj dobrze zabezpieczymy, to mamy w późniejszym czasie naprawdę efekt piękny i nie musimy się obawiać niczego. No, duży dyskomfort jest to, że te kilogramy jednak dochodzą nam i tutaj no, niestety tego nie możemy już powstrzymać. Piersi zaczynają nam, że tak powiem, buzować i tutaj no, tego też nie zmienimy. I tutaj, żeby utrzymać piersi w dobrym, w komforcie i w takim, no, że tak powiem, no, pięknym stanie, to musimy o nie zadbać. I przede wszystkim jest potrzebny tutaj nam stanik, biustonosz, który nam przytrzyma to wszystko i zabezpieczy nam, żeby ta pierś była przytrzymana, żeby była dobrze zabezpieczona, żeby nie owisały nam piersi, tylko żeby się trzymały i żeby były napięte. I tutaj proponuję właśnie dobrać odpowiedni biustonosz, który jest dopasowany, a zarazem jest później komfortowy przy karmieniu.
Poza tym różnego rodzaju...
Czyli to jest ten biustonosz, który tutaj mamy zaprezentowany u nas.
Tak, tak. On jest podtrzymujący tutaj piersi, więc cała pierś jest osłonięta w tym biustonoszu.
Odpinany również tutaj od góry, tak?
Jest odpinany, gdzie jest możliwość później przy karmieniu. Szelki w biustonoszu właśnie dla kobiet ciężarnych powinny być ciut szersze, żeby właśnie opływowo przytrzymywały cały biust, bo wiadomo, on jest cięższy i inaczej już nam się układa. Dlatego jest naprawdę dużym sukcesem utrzymanie piersi w odpowiedniej właśnie formie, czyli dopasowanym biustonoszu. Poza tym musimy stosować różnego rodzaju kremy, które nam natłuszczają, nawilżają
Będą wspomagać naszą skórę.
skórę. Następnym takim, no właściwie no całe ciało nasze, to musimy tutaj korzystać z kosmetyków, żeby później być dalej piękną.
Oczywiście, że tak. My dzisiaj również będziemy mówić o tych akcesoriach, które są niezbędne dla mamy, które z nich powinny koniecznie znaleźć się na tej liście.
Znaczy się, akcesoria możemy podzielić na te przed porodem i po porodzie. Więc na pewno przed porodem to jest dopasowany właśnie biustonosz, który nam będzie służył też do karmienia. Laktator, który powinniśmy sobie już kupić przed porodem, żeby był, bo on na pewno będzie potrzebny. Różnego rodzaju właśnie takie no, kremy, które te zabezpieczają, no to już dla nas jest koniecznością mieć wcześniej.
Poduszki, które również są tutaj na miejscu, o których również będziemy mówić.
Tak, to możemy sobie kupić, no właściwie to już po porodzie, bo taka poduszka jest stosowana w momencie, kiedy mamy poród naturalny. Jeżeli mamy cesarkę, to po prostu jest to nam zbędne. Takie koło poporodowe służy nam do siedzenia, więc jest lepszy komfort, jeżeli mamy tam krocze zszyte, no wiadomo, jest to dyskomfort całkowity, a siedzimy jednak bardzo dużo, bo non stop się dziecko karmi. Więc taki właśnie koło poporodowe to jest już po porodzie. Z wcześniejszych takich, no to tak jak mówię, no kosmetyki, które są potrzebne.
Laktatory, o których również będziemy mówić tuż po przerwie.
Tak.
I oczywiście kosmetyki. A ja chciałabym, żebyśmy jeszcze porozmawiali na temat tej bielizny. Czym ona się różni od takiej bielizny codziennego użytku?
Jest to bielizna no, wykonana na pewno z innego materiału, bardzo elastycznego, miękkiego, bardzo taki no, układający się właściwie do naszego kształtu, czyli nie przeszkadzający nam, jeżeli no, nasze wymiary są coraz to większe. Ona się po prostu nadaje, układa się, że kobieta nie odczuwa żadnych.
To jest specjalna bielizna na brzuszek.
Tak, to jest na brzuszek, tak samo figi są specjalne, które są z takim wycięciem, żeby nam nie przeszkadzały. No tak jak już z biustonoszami wspomniałam, naprawdę dobrać bardzo dobry biustonosz to jest sukces. Także tutaj w sklepie po prostu kogoś poprosić, dopytać się, jak to dobrać, jaki rozmiar, żeby było to prawidłowe, bo nie mogą być piersi też z żadnym uciskiem, muszą być luźno, luźne, ale też całe jak gdyby schowane w tym biustonoszu. Różnego rodzaju no, są jeszcze no, spodnie, nie spodnie, które są też już z dodatkiem takiej wstawki, która no, nie przeszkadza, gdy nam ten brzuszek rośnie i tutaj nie mamy żadnych ucisków.
Ułatwia nam ten codzienny tryb życia w momencie, kiedy jesteśmy w ciąży.
Tak, a to jest najważniejsze. No i dzięki temu kobiety są bardziej takie no, czujące się, nie odstawające od innych, bo wiadomo, no, kiedyś nie było tego i chodziły inaczej ubrane, a teraz jest naprawdę tyle pięknej odzieży dla kobiet ciężarnych, że nawet się nie odczuwa tego, że przez ten czas trzeba się troszeczkę przemęczyć, bo są tak piękne i tak wygodne, że można sobie kupić i...
Dogodnie, wygodnie. A jeśli chodzi o tą bieliznę na brzuszek, to czy ona jest też stosowana codziennie? Zawsze ją stosujemy?
Znaczy to już w zależności od potrzeb jest, no wiadomo, no kobiety, które są bardziej takie zawodowo jeszcze pracujące, no to szybciej korzystają z takich rzeczy.
Czy to jest właśnie...
No bo wiadomo, no człowiek chce jeszcze tak inaczej wyglądać ale jest to nawet i dobre, żeby to akurat ten komplet, który tutaj mamy, był stosowany.
Czyli jest zalecane, żeby właśnie stosować taki komplet.
Tak. Tak.
Super. Czyli moi drodzy, mam nadzieję, że mamy już co nieco wiedzą na temat bielizny. Będziemy mówili oczywiście jeszcze o kosmetykach, także serdecznie zapraszam, zostańcie z nami, a widzimy się już tuż po krótkiej przerwie.